A więc hej, cześć, siemano, jestem Haksio i witam was już w drugim odcinku z Rafcika. E, dzisiaj sobie właśnie znowu pogramy w Rafta mm, i dzisiaj spróbujemy e, się przynajmniej... Ała, od razu na początek e, odcinka dostałem hita, no szkoda. E, w każdym razie mm, spróbujemy dzisiaj zatrzymać na jakiejś wyspie, e, chociaż na chwilę, na przykład na tej, co jest przed nami, bo widzę, że jest właśnie. E, I teraz tak, e, ja ogólnie sobie jeszcze teraz chwileczkę, dosłownie chwilkę przed odcinkiem e, trochę pozbierałem itemów. Mm, nie dużo, ale dobra. Mm, tutaj sobie tam szybko dopłynę, chociaż nie, tam nie zdążę, dobra, tam to, to, to nie. Myślałem, że tam dam radę dopłynąć do tego, e, ale nie dam rady. E, no i teraz tak, ogólnie e, do e, rzucanej kotwicy będą nam potrzebne jeszcze tylko liście, znaczy nie liście, tylko liny, więc sobie od razu ją stwórzmy. E, no i ją sobie postawmy może, niech będzie tutaj. E, I dzisiaj się właśnie zatrzymamy, czekajcie, po jedzonko, jedzonko, żebym nie zginął, dobra, tutaj mam już jednego. No i dzisiaj się właśnie zatrzymamy na tamtej wyspie, którą, która jest właśnie przed nami. Zobaczymy jak, zobaczymy, czy w ogóle coś nam się uda ogarnąć. Na pewno będę chciał odpadki z niej zebrać, ponieważ odpadków mamy bardzo mało. Mamy tylko dwa, a odpadki się przydadzą na przykład na żagiel, który oczywiście nam bardzo, ale to bardzo ułatwi całą rozgrywkę. W sensie będziemy po prostu szybciej płynąć i będziemy mogli bardziej sterować naszą tutaj właśnie tratwą. Więc szybciutko sobie oczywiście tutaj zbierzemy jeszcze beczki, bo widzę, że tutaj właśnie przelatują. No i właśnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Napiszcie, czy chcecie więcej rafcika. Ogólnie zapewne za niedługo, za parę dni się, mam nadzieję przynajmniej, że się pojawi jeszcze jedna gierka. I dajcie w ogóle znać, co sądzicie o Subnautice na kanale, bo tam się fabuła ostatnio też zmieniła, w sensie ostatnio, chyba miesiąc temu, ale nie jestem pewien kiedy. W każdym razie fabuła się zmieniła trochę i właśnie dajcie znać, czy chcielibyście, abym nagrał Subnautikę. Myślę, że jak najbardziej będzie fajnie, no ale dajcie znać, czy w ogóle chcecie. Dobra, ja sobie tutaj jeszcze wodę dodam i zaraz będziemy musieli już tutaj sobie kotwicę łapać, bo będziemy tutaj wysiadać właśnie na naszej, tutaj na naszą wyspę. Wezmę sobie jeszcze tutaj drewienko, wezmę sobie, pozbieram itemy. Oj, zniszczyła mi się ta mm, plastikowy hak zniszczył mi się, dobra. E, więc sobie tutaj jeszcze weźmy, cyk. Dobra, e, i dobra, i tutaj widzę już wodorosty pierwsze. Więc ja sobie od razu po nie tutaj wskoczę, e, wezmę je, e, bo one nam się przydadzą. E, kurde, dziabnął mnie znowu. E, zaraz wam pokażę w sumie, bo one się na przykład przydadzą. E, a nie, nie pokażę wam, bo jeszcze nie mam zbadanych. To zaraz sobie zbadamy, tylko się tutaj zatrzymamy, już biorę kotwicę do ręki. Myślę, że już tutaj mogę ją zrzucić, więc zrzucamy i zatrzymujemy się. E, dobra, więc tak, zbadajmy może wodorosty na początek. Mm, I wodorost na przykład nam da właśnie płetwy. Będziemy mogli szybciej pływać i takie tam. E, zobaczymy, jeszcze piec ogólnie będę chciał zrobić, mm, bo piec nam się najbardziej tak naprawdę przyda z tego wszystkiego, bo bez pieca to będziemy tutaj no, stali w miejscu, że tak powiem, z postępem.
E, więc e, tak, e, czy tutaj coś będzie? Tutaj będą itemki. Więc sobie tutaj po to zejdę. Tak, o kurde, tu był rekin. Dobra, szybciutko. E, ja teraz widzę, że ja zginę zaraz, bo jedzonka nie mam. Dobra, mam. E, tutaj szybciutko rekin. Może mi się uda. Kurde, nie udało mi się zablokować. Dobra, muszę uciekać, bo jak on mnie teraz dziabnąłby, to już jest po mnie. E, a tego bym raczej nie chciał. W drugim odcinku zginąć to nie za fajnie. E, dobra. E, tutaj mamy antenę, to antenę już mamy, to ogólnie ją e, wyrzucę. Czekajcie, nie ten klawisz, e, to Q. Dobra. E, I teraz tak, e, sobie tutaj jedzonko ogarnę jeszcze. E, cyk, sobie wypijmy tutaj e, i zrobię jeszcze sobie w ogóle sikierkę może. E, gdzie tutaj będzie sikierka? Tutaj jest sikierka. E, I idę od razu na wyspę. Mm, Myślę, mam nadzieję, że ogólnie coś ciekawego będzie na wyspie. Dobra, nie dosięgnie mnie już chyba. Dobra, nie dosięgnął. E, tutaj od razu mamy, co to są? E, nie, to kwiatków na razie nie, nie potrzebujemy kwiatków, bo kwiatki są do malowania. I może do czegoś jeszcze, nie wiem. Mm, Ja wiem tylko, że można e, kwiatkami malować, że tak powiem, w sensie barwnik z nich zrobić i malować. E, a czy do czegoś jeszcze, to nie wiem. E, zaraz sobie tutaj mm, wszystko zobaczymy. Mam nadzieję, że tu będą jakieś arbuzy czy coś. Ehm, czekajcie, tutaj to na górę. E, co to są? To są kwiatki, to nie. Tu, o, są arbuzy, super. E, czyli idealnie, bo arbuzy dają nam w sumie bardzo dużo wody i troszeczkę jedzonka, więc one jak najbardziej będą e, super do jedzonka. E, I mamy też mango, tutaj jeszcze mamy kolejne mango, więc szybko sobie właśnie zbierzemy. I w ogóle dajcie znać, czy chcielibyście live'a z Rafta może. Co wy na to? Rafcika z live'ika, no przy-, dobra, co ja powiedziałem, przepraszam. E, Rafcika z, e, czy live z Rafcika. E, dajcie znać, co o tym myślicie. Myślę, że w weekend fajnie by było, jak któryś weekend właśnie ogarnąć takiego live'ika. Ogólnie e, tutaj staram się jak najmniej ciąć ogólnie materiał, e, bo wydaje mi się, jest tak będzie lepiej po prostu, jak będziecie, jak będę po prostu mniej ciął ten materiał cały. E, weźmy sobie ananas. E, no dobra, to zjedzmy szybciutko sobie może tego ziemniaka jednego. E, cyk, weźmy sobie ananasa e, i lecimy spać, bo u, u, wy chyba macie to jasno, lecz ja tutaj ledwo co widzę. E, więc szybciutko sobie tutaj e, idziemy e, spać. Ananas przed spaniem i idziemy spać. Mm, dobra. E, dobra, i teraz tak, jak zrobi się troszeczkę jaśniej, to podejdę pod wodę. E, natomiast na początku bym musiał tak, zjeść sobie ziemniaczka na pewno. E, I myślę, że sobie wszystkie te na razie zjem. E, wszystkie, wszystkie kokosy. E, I tam jeszcze na górze widziałem, chyba była skrzynka, ale nie jestem pewien. Mam miejsce w ekwipunku? Nie mam, no właśnie. E, momencik, czy ja tutaj mogę sobie stworzyć skrzynkę, liny? Dobra, super, stać mnie. Więc sobie ją teraz tutaj właśnie e, zrobię, postawię ją sobie, myślę, że niech będzie w tym miejscu na razie i tutaj wrzucę po prostu pierwsze rzeczy, pierwsze lepsze, żeby było, mm, żeby mieć więcej miejsca w ekwipunku.
Gdzie rekin, gdzie rekin, nie wiem gdzie rekin. Eee, o, tam był, dobra, był pod naszą e, tratwą. Mam nadzieję, że mi tutaj nie zacznie teraz jeść jej. E, o kurde, co ja robię? Czemu tutaj spadłem? Dobra, idziemy sobie szybciutko na samą górę. E, tu widzę, że jeszcze jest drzewo, to od razu je wezmę, e, zetnę, e, żeby już to zrobić. I zaraz sobie pójdziemy na samą górę po tą skrzynkę właśnie. E, a tu widzę, że jest jeszcze jedno drzewo. Tu coś było na dole? Nie było, okej. Okay. Cyk, sobie weźmy w takim razie. E, zniszczmy całe drzewo, super. E, tutaj, a kurde, spadłem tutaj, nie o to mi chodziło. E, ale w takim razie tutaj, bo rekin teraz nas nie widział, czyli nie powinien tu przypłynąć, tak e, mi się przynajmniej wydaje. E, więc sobie szybciutko może pozbieram e, jakieś podstawowe itemy, na przykład właśnie trochę odpadków, bo odpadki nam się bardzo przydadzą ogólnie, e, na potem bynajmniej. E, o, e, piasek i jeszcze dwa, e, dwa razy glina potrzebuję mm, i będzie bardzo fajnie. Tutaj sobie też te pozbieram od razu z glonów. E, tutaj sobie to jeszcze pozbieram. Momencik, tak sobie wezmę i to i szybko do góry. Kurde, nie wziąłem tego. Żebym się nie, nie utopił. Dobra, delikatnie się zacząłem topić. E, cyk, cyk e, i pod wodę szybko po tego, mm, no, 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 jak to się nazywa? Po małża. Tu sobie jeszcze to weźmiemy. I czy tutaj będzie gdzieś glina, bo by mi się bardzo przydała, bo dzięki glinie będziemy mogli zrobić cegłę, a już potem tylko będą lepsze itemki. Dobra, widzę, że mamy tutaj piasek i glinę, a więc wezmę jeszcze tą glinę i szybko uciekam. Tu jeszcze jest jedna glina, więc idealnie będziemy mieć akurat na e, tego, jak to się nazywa, na, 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 mm, już sprawdzę, jak to się nazywało dokładnie, bo zapomniałem, e, na mokrą cegłę, więc będzie idealnie. Dobra, i szybko pod wodę. E, I tutaj mamy, e, o, jakiegoś laczka dostałem na chwilę. E, dobra, szybciutko sobie weźmy w takim razie tutaj e, glinę i czy coś tu jeszcze mamy glinę, super. Więc sobie od razu szybko weźmy, czy coś tutaj jeszcze było? Chyba nie. Yy, nie, tu już więcej nic nie było. Dobra, o kurde, już płynie tutaj kolega nasz. Muszę teraz tu unik zrobić. Aj, nie udało się, za późno, za późno, dobra. Miejsce w ekwipunku mam, mam, no to idziemy sobie na górę od razu. Mm, bo myślę, że nie ma sensu siedzieć teraz w wodzie, póki on tutaj jest. Więc sobie szybko wejdę na samą górę. I tutaj jeszcze tak, tutaj. Tutaj, tutaj i mamy szkatułkę i zobaczmy, co my tu mamy. Zawiasy i w sumie z takich cenniejszych rzeczy to tyle. No i jeszcze ewentualnie odpadki, ale teraz odpadków mamy dużo, więc Jakoś bardzo cenne to też teraz nie są. E, no i teraz tak, ja przede wszystkim teraz na chwilę wrócę tutaj e, na wyspę naszą, znaczy na wyspę, na tratwę naszą. Mm, cyk, szybciutko, może tu jest rekin. Aj, udało mu się, kurde, w stopę mnie wziął. Dobra, e, i teraz tak, ogólnie mokrą cegłę sobie zrobię, cyk, i ją postawię, żeby była zaraz suchą, bo suchą dopiero będziemy mogli tutaj dać, e, żeby wykraftować coś nowego. Małża sobie zbadam, e, tutaj będziemy, kurde, teraz tu przyszedł, akurat jak to tutaj postawiłem, nie? Dobra, cyk, ulepsz, e, czy nie ulepszmy, tylko naprawmy to. E, I tak, e, mamy ogólnie ptasie gniazdo, super. E, I zawiasy też tutaj dam i mamy skrzynkę większą, dobra, super, tylko teraz tak, co było potrzebne do tej większej skrzynki? E, zawiasy i tak, dobra, mm, czyli tak naprawdę teraz jeszcze nic nie zrobimy. E, ja bym teraz tutaj skoczył, tylko wiecie co? Brakuje mi tutaj jednej rzeczy, ale dobra, spróbuję, może mnie teraz nie zabije jakoś szybko. E, dobra, muszę, muszę teraz unik zrobić, będzie słabo. Za późno, za późno, ja za późno to robię. Muszę to robić od razu jak ten, jak on tutaj do mnie płynie, bo teraz będzie słabo, jak on mnie uderzy. Tam jest, dobra. Jak zobaczę, że otwiera paszczę, to powinienem już... Dobra, udało się, udało, udało, udało. Kurde, nie wiem, czy ja zdążę to... Nie, nie zdążę. Nie zdążę. Muszę jeszcze raz tak zrobić, bo będzie lipa. Gdzie on jest? Tu jest, dobra. A teraz D, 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 D. Okej, udało się, super. Blokujemy go dobrze teraz. Szybciutko. Najgorzej jak teraz tlen będę musiał wziąć jeszcze. Kurde, gdzie on tam jest? Tam jest. Pod wodę szybko. Dobra, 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 dobra. Oj, pięknie, dobra. On zaraz zginie ogólnie. E, więc wtedy ogólnie, no zabijemy go, przynajmniej spróbuję go zabić i wtedy wezmę po prostu e, itemy z powrotem jakieś. Bliżej tratwy chcę być awaryjnie, jakbym miał nagle zginąć. Dobra. To od razu... O kurde, nie mam tego. Ajajaj, skończyła mi się włócznia, teraz widzę. E, dobra, cyk. I lecimy z powrotem. On ma już bardzo mało H P. O fuck. Dobra, bo ja teraz zginę, jak on mnie chapnie. Nie spodziewałem się go tak blisko tutaj, no ale dobra. E, wszystko sobie tutaj schowajmy, co mi jest niepotrzebne. E, to mi też nie będzie potrzebne, to sobie tak dam. E, I teraz tak, coś do jedzenia, no to myślę, że arbuz tutaj będzie idealny, żeby sobie trochę zdrowia pod, e, pod, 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 podciągnąć. E, szybciutko zjedzmy, dobra, jeszcze się, no nie no, picie mamy fulla, to jeszcze może bym kokosa dał, nie wiem, czy kokos daje dużo jedzenia, nie, nie daje dużo, no ale dobra. H P nam trochę wróciło, gdzie ten rekin jest, teraz pytanie. Mm, zaraz go tutaj wyczaję, tylko muszę go znaleźć. Bo, dobra, wejdę tak, tu jest, dobra. Mm, cyk, dobra, udało się. I jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, będzie dobrze, będzie bardzo dobrze. O, kurde, ostatni raz go jeszcze nie, nie zdążyłem. Teraz błagam, muszę go trafić, może zginie. Jeszcze nie zginął. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. On już ma bardzo mało H P, on ma już bardzo mało H P, nie wiem. Teraz jak go nie zabiję, to już będę zdziwiony.
No popatrzcie, no... O, dobra, umarł, dobra, szybciutko bierzemy mięso, w takim razie wynurzamy się i od razu idziemy kopać. Tutaj itemy spod, spod, pod, no, przy, na dole, spo, pod wodą. Póki go nie ma, trzeba korzystać, bo on się odrodzi chyba za dwie minuty, coś takiego, nie jestem pewien, nigdy jakby tego nie liczyłem. No ale dobra, szybciutko sobie tutaj w takim razie wykopiemy to, od razu też wezmę, bo to się bardzo przydadzą. Cyk. No i tak naprawdę najbardziej mi teraz zależy na piasku i na glinie. E, Więc szybciutko sobie weźmy, dobra, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, i w dół z powrotem. A piasek i glina dlatego, ponieważ będziemy chcieli piec sobie ogarnąć tak najszybciej. E, Bo piec nam da, no tak jak już mówiłem, e, bardzo dużo nowych przedmiotów. E, Więc to jak najbardziej już się na plus będzie. E, Tutaj jeszcze weźmy sobie, czy tu będzie coś, czy nie będzie, tutaj nic nie ma, dobra. Czyli tutaj już chyba nic nie ma z tej strony, jeszcze szybko zobaczę. Nie, tutaj są jeszcze odpadki, oczywiście wszystko teraz będę brał. Wszystkie odpadki, wszystkie takie różne rzeczy, bo to się po prostu przyda potem, bo potem będzie po prostu możliwe, że problem z tym. No ale dobra, weźmy sobie, czy coś tu jeszcze jest. Tutaj nie ma, to teraz lecę szybko na tą stronę, wynurzę się tylko. Cyk, pięknie. No kurde, deszcz zaczął padać. No to kicha. Ja nie lubię ogólnie deszczu w rafcie, bo e, irytuje, jest tak, jest trochę irytujący, no ale mówi się trudno. Mm, szybciutko sobie bierzemy w takim razie wszystko, wszystko, wszystko. Mam nadzieję, że jeszcze nie zrespił nigdzie. Chyba nie, bo przed chwilą, nie wiem, czy to też, czy to się nagrało, ale miałem taką leciutką ścinkę i wydawało mi się, że on się po prostu gdzieś zrespił już, ale chyba mi się po prostu przewidziało. Więc szybciutko sobie weźmy i się muszę wynurzyć, bo tlen. Szybciutko, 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 dobra. E, tutaj coś jest, tutaj jeszcze są... Co to było? Myślałem, że rekin, dobra, nieważne. E, tutaj sobie zlecimy pod, może tu coś będzie. E, tu nic nie ma, super. E, o dobra, tutaj są itemy, dobra, tego to ja tutaj nie widziałem. Szybciutko w takim razie sobie weźmy jeszcze odpadki. I glinę, bo glina nam się bardzo przyda. Wszystko nam się tak naprawdę teraz przyda, przynajmniej na początku. To nam się też szczególnie przyda potem. O kurde, ile tu jest jeszcze rzeczy, dobra. To szybciutko się wynurzamy, cyk. I cyk z powrotem pod wodę, teraz szybko muszę to zrobić. Cyk, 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 dobra, tutaj mamy, tutaj mamy, bierzemy w takim razie sobie to. Gdzie my tutaj mamy? Tutaj jeszcze mamy. Cyk sobie w takim razie to i jeszcze to szybciutko, bo jeszcze może zdążę. Zdążę może wszystko tutaj ograbić aktualnie.
Tu mam jeszcze, coś tu jeszcze było. Chyba nie. Tam jeszcze jest jedna rzecz, ale to sobie też po nim jeszcze zlecę. Na szybciutko, kurde, duszę się, dobra, zdążyłem chyba przed. Eee, sobie szybciutko wracamy na dół. To jest jedna rzecz? Tak. Eee, jedna, a nie, więcej jest, dobra, super. Więc sobie to też oczywiście weźmiemy, bo to jest miedź, a to będzie, e, nie pamiętam co to było, to było e, ruda metalu, dobra, metalu. Mm, szybciutko sobie weźmy i płyniemy na górę, bo tutaj już nic nie będzie, tak? Tak, nic tutaj już nie będzie, więc e, szybko to kurde, żebym się nie udusił. Nie uduszę się, dobra. E, I jeszcze tutaj może coś będzie, a jak nie będzie, to będziemy, kurde, rekin się zrespił, to będziemy odpływać, tutaj jeszcze jest. Nie widział mnie, mam nadzieję, jeden odpadek jeszcze tylko mi został, z tego co na razie widziałem. Um, czy tam będę szedł? Nie będę szedł, myślę, że to już nie ma sensu. Eee, czekajcie, gdzie on jest? Kurde, jakie fale tu się... Co to za fale są? Halo. Dobra, tu był rekin? To nie był rekin. Gdzie jest rekin? Tam jest, dobra. To na spokojnie sobie tutaj dopłyniemy. I teraz tak w ogóle, bo nie chciałbym zużywać szczerze tego na razie. Czy mogę już zrobić może e, żagiel? Nie mogę, brakuje mi, ej, dwóch, jednego liścia i czterech desek. Nie no dobra, a to mamy, dobra, super. No to mamy w takim razie żagiel. No oczywiście zanim go postawię, to ja muszę tutaj troszeczkę to rozbudować, bo no słabo, strasznie słabo tutaj. W ten sposób sobie troszeczkę rozbuduję właśnie to. Tutaj jeszcze mam to i to. Dobra, i niech to będzie, no, niech będzie to w ten sposób. O kurde, spadłem, dobra. No i żagiel myślę, że mogę tutaj postawić. W ten sposób będzie, dobra, będzie się przymierzał. Czy nie będzie? Nie będzie, ale dostał. Dostał ode mnie hita. I teraz jak będziemy płynąć, to będziemy musieli w tę stronę, bo tu są fale w tą, no czyli trochę w ten sposób. I mamy właśnie suchą cegłę, jak widzicie, więc sobie ją teraz tutaj, kurde, sobie wejdę tutaj i ją w takim razie sobie zbadajmy. I teraz mamy piec, który nam się bardzo, ale to bardzo przyda, ale dlaczego to w sumie mm, dowiecie się po prostu w późniejszej części filmu. Dobra, jeszcze linę, czy to zbadałem? Tak, co ja tutaj jeszcze nie zbadałem? E, chyba z tych podstawowych rzeczy wszystko, a jak, e, czy ile kosztuje tutaj ptasie gniazdo? O, mogę stworzyć, dobra, to stwórzmy od razu ptasie gniazdo, postawmy je, no, niech będzie w tym miejscu. E, I czy ja mam może trochę tego? Nie mam, kurde, dobra. E, myślę, że można odpływać, mm, więc sobie jeszcze to zbiorę i jeszcze zbiorę sobie tylko tamten, tamten plastik, e, żeby po prostu móc sobie jeszcze jeden kafelek wybudować, że tak to powiem. Ym, cyk. E, I teraz weźmy sobie trójeczkę i wybudujmy sobie w ten to sposób. E, no i dobra. E, w takim razie, czy mogę już iść spać? Nie mogę, dobra. E, aha, bo to jest dzień, tak? To jest chyba dzień? E, chyba to jest dzień, albo to już się robi noc. Czekaj, to się robi noc czy dzień? Nie, dobra, noc się chyba robi. E, więc w takim razie myślę, że można odpływać, tutaj nie ma co w ogóle mm, czekać, więc E sobie przytrzymajmy e, i odpływamy, tak? Odpłyniemy, odpłyniemy, dobra, super. E, w takim razie ja spać idę sobie szybciutko, żebym, e, żeby tutaj się już dzień robił. O kurde, jedzenie, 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 jedzenie. Zapomniałem. Muszę zjeść e, kokosa. Kokos mi uratuje, nie uratuje mnie jakoś bardzo. Um, nie mam co innego zjeść, nie, nie chcę tego jeść na surowo, bo to dużo da, ale jak nie jest surowe. W takim razie to sobie jeszcze dajmy i szybciutko, szybko, niech to się tutaj robi, żebym kurde tylko nie zginął. Dobra, w ten sposób możemy sobie teraz już go odwrócić. Niech będzie w ten sposób. I teraz tak, no szybciutko, szybciutko, bo jak kurde zginę, to może być słabo. Dobra, cyk. No dawaj, mam drewno przy sobie? Mam, dobra, czyli jak coś to dam tutaj przynajmniej. E, może się napiję od razu e, i tak skoro czekam na jedzenie, co ja zrobiłem? To słyszeliście ten dźwięk, czy to tylko mi się coś wydawało? Był taki jakby, nie wiem, jakby, jakbym się zatruł tą wodą? Nie wiem, może mi się wydaje. No, ja przynajmniej coś takiego słyszałem. Mm, dobra. E, cyk w takim razie, no deskę szybciutko, szybciutko, szybciej, szybciej, bo ja kurde zaraz zdechnę i tyle będzie, no. Szybciutko, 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 szybciutko. No dajesz, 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 dajesz. Kurde, bo mi już zostało bardzo mało jedzonka. Zdążę? Zdążę chyba. Chyba zdążę. No, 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 już blisko, już coraz bliżej, coraz bliżej. Jeszcze rekin, super. Ej, nie, nie zdążę chyba. Muszę go naprawić szybko. O, dobra, zdążę. Dobra, no spokojnie już. Cyk, naprawię sobie. Dobra, ej, czy to mi się już zrobiło? Jeszcze się nie zrobiło? Dawaj, szybciej. Szybciej, szybciej, błagam, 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 już. No dawaj. Okej, dobra, jest, super. Bo to tam bardzo dużo dało jedzonka, jak widzicie, więc sobie od razu to zrobimy kolejne już na potem. E, więc sobie cyk rzucę to tam. E, I trzeba ogólnie robić e, następne siatki, ale to już w kolejnym odcinku, ponieważ widzę, że odcinek już trwa dwadzieścia pięć minut, przynajmniej moje nagranie. E, więc co, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście kolejny odcinek. E, no i co, to by było na tyle. E, dziękuję wszystkim za oglądanie. E, trzymajcie się i do następnego. Cześć!